Gość Radia Republika.
Siódma dziewięć na zegarach Radia Republika, a z nami...
Rafał Ziemkiewicz, komentator Telewizji Republika i Tygodnika do Rzeczy, między innymi. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No to ruszamy z kopyta, że tak powiem, o, <laughs> bo mecenasie.
Zacznijmy, zacznijmy od tego, co młodzież nazywa inbą.
E, tak, Roman Giertych, PiS sfałszował wybory, trochę mniej grzmią Gazeta Wyborcza, jeszcze mniej T V N, ale jak to w ogóle jest możliwe, bo to by był chyba pierwszy taki przypadek w dziejach wszechświata, kiedy opozycja mogłaby sfałszować wybory. O co chodzi w tej, w tej inbie, jak to młodzi mówią?
Chodzi o kilka rzeczy i generalnie to są cele wewnątrzplatformerskie, nazwijmy to wewnątrz obozu władzy. No, jedna z nich prosta, żeby zwolennicy Donalda Tuska dyskutowali o tym, czy wybory zostały sfałszowane, jak bardzo zostały sfałszowane i co teraz zrobić, żeby je powtórzyć, niż żeby dyskutowali, dlaczego przerżnęli te wybory i jaki był w tym udział i jaka była odpowiedzialność samego Donalda Tuska. Bo nawet tacy życzliwi Platformie ludzie, no typu pani profesor Zieniewicz-Pietrzyk na przykład, przy każdej możliwej okazji mówią, że to było jednak koncertowe, koncertowo schrzaniona, najuprzejmiej mówiąc, kampania wyborcza, wszystko źle ustawione, kandydat na inną epokę. No i to wejście Tuska na koniec z powołaniem się na pana Muru Murańskiego, czy jak tam się on nazywa, delikatnie mówiąc, nie pomogło Trzaskowskiemu. Więc zamiast teraz się nad tym wszystkim zastanawiać, no wygłasza Giertych, czy, czy zamiast się nad tym zastanawiać, powtarzają sobie zwolennicy po spiskowe teorie Giertycha o jakiejś siatce przeszkolonych ludzi przez PiS, która wniknęła do komisji wyborczych i pozamieniała.
Uzbrojona w aplikację, uzbrojona w aplikację, tak.
No tak, ale z jednej...
I, i jeszcze o aplikacji Mateckiego, która odwracała wyniki.
Z...
Tak.
Tak, ale z jednej strony no, my trochę, trochę śmiejemy się z tego szaleństwa Giertycha, no ale z drugiej strony dzieją się konkretne rzeczy, no bo P K W dzisiaj się zbiera.
Kradła głosy, bo to, to... Tak, minister Bodnar straszy wczoraj, że daje do zrozumienia, że prezes Rady Ministrów może nie opublikować tego sprawozdania P K W, a, a w dodatku sąd
No,
Sąd Najwyższy, no właśnie, to jest, to jest Izba Kontroli Nadzwyczajnej, wiadomo, wiadome problemy i zastrzeżenia.
Czy, czy jest kilka jakby takich poważnych faktycznie punktów zaczepienia, które mogą, no coś wokół może się dziać. sto szesnaście tysięcy głosów, dzisiaj Gazeta Wyborcza o tym pisze, jakaś petycja o przeliczenie ponowne samych głosów. No to w ogóle od tego zacznijmy, od tych głosów. Czy to liczenie w ogóle ma, ma tutaj sens i te, te próby wskazywania, że te, w tych komisjach że tam zamieniano miejsca, Trzaskowski z Nawrockim. Czy, czy to w ogóle jest w jakikolwiek sposób racjonalne?
Nie, no to dyskusja na poważnie tutaj chyba nie bardzo ma sens, jest stratą czasu, bo rzeczy pewne są oczywiste, zdefiniowane w prawie. Jest jeden wypadek Komisji Wyborczej z Krakowa, która sama, sama z siebie się skapowała, że wpisała źle, odwrotnie wyniki Trzaskowskiemu, Trzaskowskiego Karolowi Nawrockiemu i odwrotnie, a akurat była to w Krakowie komisja, więc w samym ścisłym mieście, więc Trzaskowski miał tych głosów kilkaset więcej. Dodam, że to jest komisja, w której nie było ani jednego przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości, żeby było, <laughs> żeby było śmieszniej.
Bo to Stanowski podobno sfałszował wybory na rzecz...
Natomiast liczyć głosy, no oczywiście sąd może zażyczyć, na wniosek P K W sąd może zarządzić ponowne liczenie głosów, ale raczej w Polsce nie ma procedury liczenia głosów wszędzie, tylko w jakichś konkretnych komisjach może to zarządzić. Robert Mazurek zrobił taką prostą rzecz, mianowicie znalazł w P K W w protokołach oficjalnych wyników sto kilkadziesiąt komisji, w których Karol Nawrocki w drugiej turze dostał mniej głosów niż w pierwszej. I to jest rzeczywiście bardzo dziwne i podejrzane, bo dlaczegoż niby ludzie, którzy w pierwszej turze na Nawrockiego głosowali, w drugiej mieliby zagłosować na Trzaskowskiego. Żaden sondaż nie odnotował tego typu przepływów. Odwrotny przepływ pół procenta odnotował sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, ale ludzi, którzy chcieli zmienić zdanie z Nawrockiego na Trzaskowskiego, nie było w badaniach. A tu się okazuje, że jest sto, takich sto kilkadziesiąt komisji, których gdyby tylko założyć, że Karol Nawrocki dostał w drugiej turze tyle samo, co w pierwszej, to ukradziono mu siedemdziesiąt parę tysięcy głosów. <laughs> Więc raczej nie sądzę, żeby zależało, bo, bo yy, tak na poważnie,
No też nie sądzę, żeby zależało im na powtórzeniu wyborów, o czym też jest mowa, bo zostałaby,
na powtórzeniu,
No właśnie.
przepraszam, mokra plama w kolorach, w kolorach Platformy Obywatelskiej.
W kolorach tęczy.
no tutaj, tutaj w ogóle, w ogóle jest to, pomijając, że procedurę powtórzenia wyborów mało prawdopodobne, a poza tym już nie dałoby się donieść tego napięcia, bo proszę zwrócić uwagę, cała dynamika kampanii wyborczej była oczywiście tak samo jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obliczona, że te miliony wpompowane w internet w nielegalne reklamy yy, miały dokładnie dziesiątego, dokładnie w niedzielę pierwszego czerwca osiągnąć szczyt emocjonalny. Onet zapowiadał, że tam ma jakieś mnóstwo materiałów o przeszłości Karola Nawrockiego i będą dalsze publikacje, ale nie ma już dalszych publikacji. Do ludzi, do których tam dotarło coś piąte w sześćdziesiąte, że coś nie tak z ten Nawrocki, to nie teges, już to opadło, już tam do nich zaciera, zaczyna docierać, że to jednak była ściema, że to jest wszystko nieprawda. No i oczywiście, że powtarzanie wyborów na poważnie nie, nie jest w interesie Platformy. Natomiast tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby po tym szoku, jaka jest przegrana, obóz się nie rozpełzł, żeby nie było rozliczeń, żeby, no ja to tak mówię, oni chcą mieć swój, swój odpowiednik zamachu w Smoleńsku, wokół którego będą właśnie się grupować, że teraz nie czas na rozliczenia, nie czas na pytanie Tuska o co, co schrzanił, nie czas na pytanie, kto wymyślił tego Trzaskowskiego i dlaczego on był taki beznadziejny. Czas teraz na zwieranie szeregu, bo trzeba zwierać szeregi, pisać petycje, domagać się powtarzania wyborów, ale jednocześnie przecież na poważnie Donald Tusk dystansuje się oficjalnie od tego typu rzeczy, no bo działa w pewnej przestrzeni międzynarodowej i wie, że nie, nie, nie dostałby zgody, ewidentnie nie dostał zgody Unii Europejskiej na powtórzenie wariantu rumuńskiego.
Bo Ursula, pani Urszula, ciocia Urszula o ósmej rano składała gratulacje, ale, bo to też, też jest ciekawe, bo tam zdaje się casting na Brutusa już został rozpisany, bo to no, słońce Peru już nie świeci tak ciepłym słońce, ciepłym blaskiem jak, jak tego.
Oni wiedzą, że w Polsce to nie przejdzie.
Kwestionowane jest przywództwo do, samego Donalda. No a tak wróble ćwierkają, że Radosław Sikorski byłby no, gotów się poświęcić i zająć jego pozycję.
No, czy mamy takich, takie jak w piosence Świnki trzy, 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 trzy krety, czy trzy misie, no nie wiem jak tam ich nazwać, chyba trzy krety, bo te ryją wspólnie pod, pod Tuskiem, czyli właśnie wspominany już Roman Giertych, Michał Kamiński z P S L-u, no i, i sam Sikorski, który liczy na to ewidentnie, że może teraz przejąć przywództwo, że to jest jego chwila. No, <laughs> i to jest dość groteskowa perspektywa, ale wydaje się, że Sikorski naprawdę wierzy w to, że on jest w stanie teraz Tuska zastąpić, bo jest, no i tutaj jest szereg jego działań. Ja od razu, kiedy urządził to, to, to piwo sławne u Mentzena, to pisałem, że to jest gra właśnie na przegraną Trzaskowskiego i na to, co będzie potem.
Kreuje się Sikorski na takiego przywódcę, który po pierwsze wygrałby te wybory, będzie używał tego argumentu, już używa. No, gdybyście na mnie postawili, to ja bym wygrał, bo, bo ja jestem konserwatywny. Teraz z jakiegoś powodu on uważa, że jest konserwatywny, prawda, centrowy, prawicowy elektorat by do siebie przyciągnął. Po drugie, że jest otwarty na Konfederację. Teraz, żeby ocalić, nie iść do więzienia, trzeba się jakoś dogadać z Konfederacją, więc on się dogada z Konfederacją, bo przecież był na piwie u Mentzena. No i jednocześnie rozwinął taką mało zauważaną u nas aktywność międzynarodową, zresztą bardzo dla Polski szkodliwą, bo polegającą na tym, że w ostatnim tygodniu przed, przed wyborami udzielał wywiadów, gdzie opowiadał w, w Europie Zachodniej, że może sobie Unia Europejska poradzić bez Ameryki, niech sobie Amerykanie idą stąd, a my wygramy z Rosją, bo Polska się bardzo zbroi i Polska będzie tutaj potęgą, a Niemcy to już są potęgą, a Francja też. Więc te trzy potęgi razem sobie poradzą z Rosją, z Putinem i nie potrzebują żadnego Trumpa do tego i niech sobie Ameryka idzie. No to bardzo głupie, ale to jest to, czego chcą eurokraci słuchać, więc na pewno będzie fala pochwał pod adresem Sikorskiego, jak to on mądrze napisał, powiedział, którą to falę pochwał Sikorski tu będzie ogrywał i, i będzie mówił Platformie, patrzcie, możecie mieć światowego formatu męża stanu za swojego przywódcę.
Ale czy te, czy te napięcia, które już widzimy i obserwujemy i te, o których mówisz, te, te napięcia wewnątrz obozu władzy mogą się faktycznie przełożyć na, na coś? W środę y, głosowanie w Sejmie, wotum y, ufności, a właściwie nieufności. <laughs> I tak, i tak można by się, można by to próbować nazywać. No i co? Czy w ogóle cokolwiek w środę nieoczekiwanego może się wydarzyć?
Moim zdaniem nic nieoczekiwanego się nie wydarzy, ponieważ zarówno koalicjanci, jak i ta wewnętrzna koalicja, jaką jest Platforma, czyli ona się nazywa Koalicją Obywatelską, bo tam jest dużo jakichś takich formalnie niby to koalicyjnych podmiotów typu Nowoczesna, pani Lubnauer, czy Inicjatywa Polska, czy Zieloni, ale to, to wszystko jest, to wszystko żyje po pierwsze w strachu, że może stracić władzę, a dla wielu z tych ludzi utrata władzy to jest perspektywa poniesienia odpowiedzialności karnej. Bodnar już nie ma nic do stracenia, on już ma w zagrożeniu co najmniej kilka lat, a jeżeli wyjdą artykuły z rozdziału Kodeksu Karnego Przestępstwa przeciwko Rzeczpospolitej, są zupełnie zasadne, to to są, pamiętajmy, już przestępstwa zagrożone co najmniej dziesięcioma latami bezwzględnego więzienia i aż do dożywocia włącznie. Więc sprawa jest dla nich poważna i Donald Tusk upadnie w momencie, kiedy zapanuje przekonanie, że jest ktoś, kto ich bardziej może lepiej niż on może uchronić przed odpowiedzialnością. Radosław Sikorski takiej rękojmi nie daje. On się może puszyć, on może udawać, że jest nie wiadomo jakim przywódcą światowego formatu i że gdyby on kandydował, to by wygrał i tak dalej, ale jednak wszyscy tam wiedzą, że Donald jeszcze coś, jakaś tam tli się wiara, że on jeszcze coś wymyśli, wykombinuje, zakręci nową ofensywę, nową rekonstrukcję, strategię jagiellońską, tak, bo Piastowska już była, rewolucję legislacyjną i że jakoś ich tam ocali. No i w, cała ta próba ze strony Sikorskiego i jego akolitów moim zdaniem jest przedwczesna, ale dobrze, bo osłabia ten obóz od wewnątrz.
To spojrzyjmy na drugą stronę barykady politycznej. Jarosław Kaczyński zaproponował rząd techniczny. Konfederacja no tak kwaśno się do tego odniosła. Największym problemem się okazało, kto się z kim i gdzie spotka. No, ja trochę tego nie rozumiem, no bo żeby wygrać, to trzeba grać, trzeba próbować. Jak to na, na, na to spojrzysz? Bo to rzeczywiście no, nie ma dzisiaj większości, no ale tę większość trzeba powoli tam uskubywać w jakiś sposób.
No tak, ale myślę, że większość trzeba stworzyć i jedyny sposób, żeby ją stworzyć, to są nowe wybory. Konfederacja oczywiście, że nie chce uczestniczyć w żadnych układankach, bo jeżeli ma, przypomnę, tam ona ma chyba dwunastu, nie, nie, szesnastu, przepraszam, bo ma klub poselski, ma szesnastu posłów i siedem procent wzięła w dwa tysiące dwudziestym trzecim, teraz Mentzen wziął piętnaście procent, sondaże dają nadzieję nawet do dwudziestu procent Konfederacji, gdyby wybory zostały powtórzone, więc po co to palić, wikłać się w odpowiedzialność za jakiś rząd, który będzie od wszystkich zbierał baty, zadawać się z jakimiś ludźmi, no delikatnie mówiąc, niskiej moralności, z jakimś P S L-em, który trzeba by wtedy, czy Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, z którym trzeba by się wtedy e, przybić piątkę i powiedzieć, dobra, rząd techniczny tworzymy razem, więc razem za niego odpowiadamy. Ja myślę, że to raczej należy odczytywać te propozycje Jarosława Kaczyńskiego jako pewien rodzaj taktyki politycznej i takiej gry prowadzonej w, znaczy, no jest na tyle wytrawnym politykiem, że doskonale wiedział, że w tym Sejmie żadnego rządu technicznego nie da się ułożyć, no bo co by ten rząd musiał zrobić? Przede wszystkim wsadzić do więzienia tych, którzy uporczywie łamali prawo, a to <laughs> są ci właśnie, którzy w tej chwili siedzą w Sejmie. Raczej, raczej na to nie pójdą, raczej się nie zgodzą. Natomiast jest to pewna rozgrywka, tak ja to odczytuję, która będzie tworzyła, że była taka teoretyczna alternatywa, bo teraz zwróćcie uwagę, że mnóstwo rzeczy rząd odłożył na po wyborach.
To było trochę Tusk, jak, jak to zwykle zresztą bywam, tak jak jakiś żongler, który sobie tych talerzy czy piłeczek na głowie poustawia i idzie, idzie, aby do mety, a potem już mu się to wszystko może wysypać. Metę przeszedł, wybory w dodatku przegrali, a teraz się to wszystko zacznie sypać. No były już opowieści przecież o ustawach deregulacyjnych, które miały zostać do trzydziestego pierwszego maja złożone. <laughs> Zostały złożone?
No, trzech rzeczników prasowych ma być, podobno to, to będzie bardzo wygodnie, będą mogli przedstawiać trzy różne stanowiska, <laughs> ale, ale tak się...
Nie. No, w... no, no, no. Ja myślę, że dzie- rzeczników trzech to jest za mało oczywiście, bo to było, że dla młodzieży, dla średniego wieku i dla starszych, ale powinny być osobnych trzech jeszcze dla kobiet i osobnych trzech dla osób niebinarnych, więc to nam daje dziewięć, dziewięć etatów i dziewięć biur do utrzymania. Tak dalej.
No, no dobrze, tylko to, bo wspominałeś o tym rozsypywaniu się tego obozu.
Nie, mówiąc poważnie.
No rzeczywiście może być tak, że za dwa lata takiego dryfu to Koalicja Obywatelska będzie postawiona w sytuacji akcji wyborczej Solidarność, która, pamiętamy, tam w okolicach pięciu procent uzyskała w wyborach, sprawując rządy. No, to jest pytanie o strategiczną decyzję, czy obalać ten rząd teraz, czy poczekać, aż, aż gruchnie zupełnie i wtedy licząc na właśnie, na co licząc.
No, myślę, że jest w tej chwili chyba takie e, po stronie opozycji przekonanie, że krowa ma wrotki założone i poczekajmy <laughs> zgodnie ze starym powiedzeniem, co, co się stanie, jak ona już te wrotki ma założone, ponieważ
Gorzej, że to nie jest krowa na wrotkach, tylko mówiąc młynarskim, wariat na ślizgawce.
frustrat na nie swoich łyżwach z brzytwą w ręku, coś w tym jest.
Z brzytwą w ręku, tak, tak.
Znaczy, tak naprawdę no, no myślę, że to jest trochę powtórka z rządu Marka Belki, jeżeli ktoś pamięta kiedyś taki rząd, na czele którego stał polityk, który twierdził, że należy do partii pozaparlamentarnej, bo się wypisał ze S L D i wpisał do partii Demokraci, która wtedy, czyli tej resztówki po Unii Demokratycznej, która już wtedy w ogóle do Sejmu nie wchodziła. Ale, ale to, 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 to gnicie nie może trwać długo, bo w, w momencie, kiedy, jak mówię, na wielu osobach ciążą zarzuty karne, po pierwsze, znaczy formalnie jeszcze nie, ale groza tych zarzutów nad nimi wisi. Po pierwsze mamy taki efekt, że rozpada się aparat, którym oni chcieli rządzić, prawda? Mamy sędziego Zarembę, jeśli dobrze pamiętam, który był tym stupajką Bodnara wyznaczonym do nadzorowania sądu w Warszawie i w poniedziałek, jak się dowiedział, jakie są wyniki wyborów, to zrezygnował. Prokurator Wełna, który miał tam przewodzić zespołowi dojeżdżającego mu Prawo i Sprawiedliwość, już też, nawet nie czekając, już widział, jaki będzie wynik tych wyborów, zrezygnował.
Mhm.
Wcześniej się wymiksowali szef i wiceszefowa zespołu specjalnego Bodnarowskiego, który miał Fundusz Sprawiedliwości rozliczać i tak dalej. To już jeżeli Adam Bodnar sam wypisuje jakieś tweety, gdzie wylicza listę tych śledztw, które to prowadzi i zapowiada, że ich jeszcze więcej będzie prowadził. Tam są śledztwa typu afera zegarkowa na przykład. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, na czym polegała afera zegarkowa, bo ja tylko wiem, że oni próbowali jakiś akt oskarżenia w tej sprawie wysmażyć i sąd im to zwrócił. No więc, więc wielu ludzi będzie się zastanawiało, że może już czas z tego okrętu uciekać i się jak najszybciej jakoś dogadać z pisowcami. A jak to zrobić? No najlepiej wziąć jakieś kwity, przytulić i wykonać akcję tego giertychowego pana Kleksa, tylko w odwrotną stronę. Jak przyniosę takie dobre kwity na Tuska, na Bodnara, to może mnie potraktują jako sygnalistę świadka koronnego łaskawiej.
Czyli na, odwrotnie do, w stosunku do tego, co w tej chwili też próbuje robić rząd Tuska i Bodnarowcy.
Także sądzę, że
Natomiast ja bym wrócił jeszcze do jednej sprawy, mianowicie do sprawy takiej ewidentnie potrzebnej współpracy PiSu i Konfederacji, jeśli w ogóle obóz szeroko pojęty, prawicowy, konserwatywny ma myśleć o, czy teraz, czy później, tak, o stworzeniu, o stworzeniu rządu.
No jak się nie dogadają, to, be, to, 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 to będzie lewica rządzić.
Jak się nie dogadają, to nic nie będzie. I teraz, teraz pytanie jest następujące. Jaką rolę w tym wszystkim, załóżmy, że to jest perspektywa rzeczywiście dwuletnia, ponad dwuletnia do kolejnych wyborów, jaką rolę odegra prezydent Karol Nawrocki, patrząc też, to jest ciekawe, patrząc na to, co się dzieje z nominacjami, które już zaczął ogłaszać i które wcale nie są takie, że tutaj ukłonię się bardzo nisko i, i posłucham tego, co, co PiS mówi, tylko widać, że prezydent elekt sam konstruuje swój gabinet. Co to może oznaczać właśnie w tym, w tym kontekście? Czy może być prezydent takim silnym elementem politycznym, który wpłynie jakoś na, na ewentualną współpracę PiSu i Konfederacji?
wydaje mi się, że już po tych pierwszych wywiadach, które Karol Nawrocki dał do, do mediów, między innymi do nas, do Republiki, no to widać, że on ma koncepcję prezydentury aktywnej. I to jest oczywiste, bo w tej sytuacji, pamiętajmy, że tak jak Andrzej Duda w drugiej turze dostał dziewiętnaście procent głosów niepisowskich, nie, nie, nie ponad to, co szło na partię, to u Karola Nawrockiego to jest czterdzieści pięć procent, jak ktoś policzył. Czyli on, prawie połowa jego wyborców to nie są wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, są wyborcy Konfederacji i Korony, Konfederacji Korony Polskiej, a nawet trochę od Zandberga zaczerpnął, jak wynikało z exit poli. Także on musi być prezydentem szerszej formacji i narzuca się to, że będzie właśnie takim zwornikiem, takim przywódcą szerszego obozu prawicowego, który pod hasłami, no jeszcze nie wiemy jakimi, ale logicznie byłoby, że pod hasłem naprawy państwa, resetu państwa będzie walczył o większość konstytucyjną.
Ja to tak ujmuję, że wszyscy mówią, że trzeba skończyć z popisem, że koniec popisu, że właściwie popis się już skończył, bo P O i PiS razem wzięte sześćdziesiąt procent zaledwie, nigdy nie miały tak mało, więc ten duopol się kończy i, i wyrośnie coś trzeciego. A ja mówię, dokładnie jest odwrotnie. Trzeba odtworzyć popis, odtworzyć tę ideę, tylko takiego popisu, którym mowa była w dwa tysiące piątym roku. Jak myśmy głosowali w dwa tysiące piątym roku, niektórzy na PiS, niektórzy na Platformę. Ja na przykład przyznaję się, że głosowałem w dwa tysiące piątym na Platformę w parlamentarnych. Tak, tak, bo to była Platforma Macieja Płażyńskiego, Jana Rokity, Zyty Gilowskiej, prawda, i wielu innych ludzi, która w-, obiecywała przeróżne rzeczy. To była Platforma patriotyczna, antyunijna, przypominam deklarację wawelską. To była platforma, której Tusk był jednym tylko z liderów i był liderem obiecującym rozbicie układu postkomunistycznego. Poczytajcie sobie wywiady z tamtych czasów. To w ogóle
Tak, tak, na groby, na groby ojców naszych
na
Tak, tu, tu,
przysięgali.
groby ojców królów.
tu musimy niestety kończyć. Tu będziemy musieli...
To ja tylko powiem, o co mi chodzi, że trzeba odtworzyć jakby tę ideę dwóch współpracujących partii, z których jedna jest bardziej socjalna, a druga bardziej liberalna.
Tak.
I Konfederacja musi być tą nową, lepszą platformą, taką platformą z dwa tysiące piątego roku, a PiS, no PiS jaki jest, on się za bardzo nie zmienia. I to jest szansa na dwie trzecie, na większość konstytucyjną i na poważną naprawę Polski, żebyśmy przestali być państwem z dykty.
A my bardzo dziękujemy za, za tę fantastyczną rozmowę. Tam już krzyczą z reżyserki, że strasznie po czasie, ale przecież tak fajnie się rozmawiało.
Rafał Ziemkiewicz.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Rafał Ziemkiewicz.
Miło mi to słyszeć. Dziękuję wam bardzo.
No, dziękujemy.
Dziękujemy
Państwu też.
Dobre, dobrego dnia.
serdecznie.
Zostańcie z nami na Dobrej Polskiej Fali Radia Republika.
Gość Radia Republika.